W przeciwieństwie do segmentu telewizorów, gdzie L G tak naprawdę dominuje ze swoimi O L E D-ami, a konkurencja musi wymyślać takie nazwy jak na przykład Q L E D. W przypadku smartfonów z Androidem niestety jest odwrotnie i tutaj L G nie dominuje. Tu akurat mamy dominację Samsunga. Tutaj L G musi kombinować i z tym kombinowaniem niestety różnie im wychodzi. Najnowszy flagowiec L G G sześć to naprawdę bardzo fajny smartfon, ale niestety w recenzjach nie wygląda to już tak rewelacyjnie. Głównym powodem jest fakt, że jako najnowszy flagowiec jest porównywany do innych flagowców i niestety jak tak porównamy te tabelki z parametrami, to tutaj L G zawsze wychodzi troszeczkę gorzej. Choć z drugiej strony, jakby na to nie patrzeć, G sześć jest naprawdę bardzo fajnym i bardzo przyzwoitym smartfonem. Co zatem poszło nie tak, że G sześć nie jest traktowana, nie jest uważana jako ten najlepszy, najfajniejszy w tym roku flagowiec? Przypomnijmy tutaj, że ubiegłoroczny flagowiec, czyli G pięć, był telefonem modułowym. Miał wymienny moduł, można było odpiąć moduł, przyczepić albo moduł fotograficzny, albo moduł z lepszym wyjściem dźwięku. No niestety, w praktyce okazało się, że popularność tych modułów była bardzo niska, a przez tą modularność telefon miał, nazwijmy to, no, lekko upierdliwą konstrukcję, bo na przykład nie dało się nakleić szkła ochronnego, bo ono się momentalnie odklejało. No i trochę ludzi na to narzekało i generalnie L G postanowiło w tym roku darować sobie te moduły i G sześć jest smartfonem o jak najbardziej standardowej, klasycznej konstrukcji. Tak naprawdę G sześć jest prawie pod każdym względem poprawioną G pięć. I gdyby tą G sześć, taką jaka jest dzisiaj, pokazano rok temu, to ten smartfon zjadłby całą konkurencję na śniadanie. Po prostu byłby absolutnie bezkonkurencyjny. Niestety, sęk w tym, że nie pokazano tego telefonu rok temu, tylko pokazano go w tym roku. A przez ten rok konkurencja doszła do co najmniej takiego samego, albo nawet odrobinę lepszego poziomu. Na pierwszy rzut oka G sześć oferuje dokładnie to samo, co konkurencja, czyli tutaj mamy na myśli S osiem od Samsunga. Ale niestety, jak zajrzymy pod maskę do specyfikacji, okazuje się, że momentami te podzespoły są znacząco słabsze. Tymczasem cena G sześć jest bardzo wysoka. Ten smartfon oficjalnie w sklepie kosztuje trzy tysiące trzysta złotych. To niestety jest trochę wy-, zbyt wygórowana cena jak za ten smartfon. Natomiast pamiętajmy o tym, że cena G pięć dość szybko spadła i miejmy nadzieję, że G sześć równie szybko straci swoją cenę i będzie nieco bardziej przystępna. Wizualnie G sześć jest bardzo ładnym i eleganckim smartfonem i tutaj naprawdę nie sposób się absolutnie do niczego przyczepić.
Podobnie jak Samsung, L G nie zrezygnowało z klasycznego wyjścia słuchawkowego. Wadą, może dla jednych to nie będzie wada, ale tak to trzeba nazwać, jest fakt, że telefon nie ma dwóch głośników, tylko ma jeden głośnik na dolnej krawędzi. Standardowa kieszonka otwierana szpilką mieści kartę nano SIM oraz kartę microSD. Telefon ma gniazdko do ładowania w standardzie U S B C, co jest bardzo wygodne, ponieważ wtyczkę można włożyć w jedną albo drugą stroną, nie trzeba już sprawdzać, która to jest ta właściwa strona i jest to po prostu bardzo wygodne w codziennym użytkowaniu, chociaż trzeba pamiętać, że musi mieć inną ładowarkę, znaczy inną ładowarkę, inny kabel do tej ładowarki. Pierwszy kontakt z telefonem jest bardzo pozytywny, telefon bardzo fajnie i wygodnie leży w dłoni. Ciekawostką jest fakt, że ekran w G sześć jest pokryty szkłem Gorilla Glass w wersji trzeciej. Natomiast tył, który też jest wykonany ze szkła, jest pokryty szkłem w wersji piątej, czyli takim troszeczkę lepszym. Natomiast G pięć tył miała plastikowy, ale za to ekran był pokryty szkłem w wersji czwartej. Ewidentnym plusem G sześć jest fakt, że obudowa tym razem jest wodoszczelna. Znaczy z telefonem nurkować się nie da, ale jak wpadnie gdzieś do kałuży, to na pewno, czy do wanny, czy na pewno da się go uratować bez problemu. Drugą ciekawostką jest fakt, że w porównaniu do G pięć, G sześć ma ekran o przekątnej dłuższej o pół cala. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że G sześć jest, nie jest większa od G pięć, jest tak naprawdę nawet minimalnie mniejsza. Zwiększenie rozmiarów ekranu przy zachowaniu tej samej wielkości obudowy to po prostu efekt zastosowania ekranu o innych proporcjach. Przy okazji ekran ten zajmuje większą część przedniego panelu, czyli mamy mniejsze ramki dookoła, zwłaszcza tą ramkę na górze i na dole. Ekran w G sześć nie ma klasycznych proporcji szesnaście do dziewięciu, ale ma proporcję osiemnaście do dziewięciu, czyli inaczej mówiąc dwa do jednego. W menu telefonu znajdziemy opcję umożliwiającą skalowanie każdej aplikacji w odpowiedni sposób. Możemy albo mieć czarne paski po bokach, albo tą aplikację odpowiednio rozciągać. Ciekawą innowacją w tym ekranie, choć trudno mówić, żeby to była jakaś innowacja, to tak naprawdę jest ciekawostka, są zaokrąglone rogi. Nie są to one proste, pod kątem prostym ścięte, tylko są lekko zaokrąglone.
Tak naprawdę w tych rogach i tak nic ciekawego się nie pojawiało. Te zaokrąglenia są minimalne, wyglądają ładniej i elegancko, a według L G w takich telefonach naprężenia są właśnie największe na rogach, a wziąwszy pod uwagę, że ten telefon ma bardzo cienkie ramki, te naprężenia w rogach mogłyby ten telefon w przypadku, w przypadku jakichś upadków łatwo uszkodzić. W związku z tym te zaokrąglenia powodują, że ten telefon jest odrobinkę mocniejszy w tych rogach, co ma zapewnić nieco większą trwałość tego modelu. Niestety G sześć nie wyposażono w najszybszy z możliwych aktualnie procesorów. Taki ma tylko Samsung S osiem i jeśli mnie pamięć nie myli, jakieś nowe Xia-, Xiaomi. Tutaj w G sześć zamiast Snapdragona osiemset trzydzieści pięć wykorzystano model osiemset dwadzieścia jeden, który ma mniej rdzeni niż osiemset trzydzieści pięć i te rdzenie są wolniej taktowane. Nie oznacza to jednak, że ten smartfon jest dużo wolniejszy od S osiem. W testach syntetycznych różnica dochodzi do dwudziestu pięciu procent, natomiast w praktyce tą różnicę zobaczymy tylko w bardzo, bardzo wymagających grach. W takim użytkowaniu codziennym ten telefon będzie ociupinkę wolniejszy, ale będzie to ledwo zauważalne. Czas pracy tego telefonu w trybie ciągłego odtwarzania wideo to trochę ponad dziesięć godzin, co jest dobrym wynikiem. Przekłada się to na jakieś dwa trzy dni normalnego korzystania z telefonu. Plusem jest fakt, że telefon ma dołączoną ładowarkę, która obsługuje Quick Charge, czyli możemy naładować akumulator do pełna w ciągu dwóch do trzech godzin. Należy jednak pamiętać, że jeśli mamy na ekranie włączoną funkcję Instant On, czyli cały czas widzimy zegar i tam informacje o powiadomieniach, ta funkcja zabiera, skraca żywotność, y, telefonu o jakieś dziesięć do piętnastu procent. Ekran G sześć jest bardzo jasny, kontrast wynosi tysiąc trzysta pięćdziesiąt do jednego. Mamy też dostępną opcję delikatnej zmiany kolorystyki ekranu, która jest ukryta pod funkcją takiego trybu do czytania. Jeśli chodzi o pozostałe funkcje dostępne w menu, standardowo już interfejs G sześć, interfejs L G pozbawiony jest ekranu aplikacji, chociaż można go dociągnąć, doinstalować i przywrócić zupełnie standardowy wygląd. Oprogramowanie ma bardzo funkcjonalny panel powiadomień.
Co ciekawe, w przypadku przycisków wyświetlanych na ekranie możemy zmieniać konfigurację tych przycisków, czyli dodać trochę inne albo zmienić ich układ. Możemy też przypisać niestandardowe funkcje przyciskom głośniej, ciszej. Jest też wbudowane specjalne narzędzie do przyspieszania wydajności smartfonu, czyli inaczej mówiąc do czyszczenia go. Ostatnią funkcją, nad którą warto się pochylić w przypadku G sześć, jest aparat. Niestety na papierze ten aparat jest gorszy niż w wypadku G pięć. Mamy tu mniejszą matrycę, węższy kąt widzenia, usunięto laserowy autofokus, usunięto też stabilizację optyczną dla obiektywu szerokokątnego. W przypadku tego ostatniego w G pięć część osób narzekała, że ten obiektyw jest bardzo szerokokątny i na brzegach pojawiają się zniekształcenia beczkowate. Dlatego w G sześć troszeczkę zmniejszono ten kąt, tak żeby tych zniekształceń właśnie nie było. Za to przednia kamera ma kąt widzenia aż sto stopni, co umożliwia zrobienie ładnego, szerokiego selfie. Mimo tych wszystkich zmian niby teoretycznie przynajmniej na niekorzyść, zdjęcia, jakie wykonuje ten aparat, są bardzo dobrej jakości i tutaj naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Ewidentnym plusem jest natomiast tryb ręcznych ustawień w przypadku aparatu, jak i kamery. Możemy tu zmieniać praktycznie wszystkie standardowe opcje, co w wypadku osoby, która zna się na fotografii i chce z tego sprzętu wycisnąć co tylko się da, jest bardzo dobrym rozwiązaniem. Natomiast jeśli ktoś woli prosty aparat, mamy też dostępny tryb podstawowy, który umożliwia robienie szybkie i bezproblemowe zdjęć, bo wszystkim zajmuje się automatyka.
Nowością jest występujący tutaj tak zwany tryb zdjęć kwadratowych, co tak naprawdę jest uśmiechem w stronę Snapchata i możliwości wykorzystania tego ekranu o proporcjach dwa do jednego. Jedną z wyjątkowych opcji w G pięć była możliwość kręcenia filmów z dwóch kamer jednocześnie. Natomiast ta funkcja w G sześć także się znalazła, aczkolwiek jest schowana w trybie właśnie zdjęć kwadratowych.
Podsumowując, niestety nie powiem tutaj nic nowego niż to, co powiedziałem na początku tego filmu. Gdyby ten telefon pokazał się rok temu, zjadłby całą konkurencję. Niestety, minął rok, konkurencja mocno się podciągnęła i w tej chwili ten telefon już nie robi takiego efektu wow. Choć jeśli nie porównujemy go z niczym innym, tylko oceniamy go samego taki, jaki jest, trzeba powiedzieć, że jest to bardzo dobry, bardzo fajny, bardzo ładny i funkcjonalny telefon. Gdybym miał, mógł taki telefon używać na co dzień, chętnie zamieniłbym moją G pięć na G sześć, bo uważam, że ten telefon jest poprawioną wersją G pięć i wszystko to, co ma, robi lepiej niż G pięć. Jak zaczynałem korzystać z G pięć, myślałem, że ten przycisk z tyłu do wybudzania no nie spełni, to będzie niewygodny. Okazało się, że przyzwyczaiłem się do niego i bardzo sobie go chwalę, co jest sporym zdziwieniem dla mnie, bo wcześniej jakoś nie wyglądało to na to, żebym się mógł do tego przyzwyczaić. Praktyka pokazała jednak, że jest to funkcjonalne rozwiązanie, tym bardziej, że jak telefon leży na pleckach, nie musimy go przewracać, żeby go obudzić, wystarczy puknąć dwa razy w ekran, żeby się wybudził. I z mojego takiego czysto subiektywnego punktu widzenia olbrzymią zaletą G sześć jest fakt, że jest to jeden z niewielu nowych smartfonów, które nie mają zaokrąglonych brzegów, bo akurat zaokrąglone brzegi do mnie kompletnie nie trafiają, a teraz jest taka moda na te okrągłe brzegi. I to wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się, hej!